Hej, witajcie, ja jestem Starlaixy i nagrywam od razu kolejny odcinek z GTA 4, wiecie dlaczego? Bo zaliczam w topę. Zapomniałam kompletnie o tym, że jeszcze jest jeden przechodzień, z którym się mamy spotkać, kompletnie mi to z głowy wyleciało. Wyleciało mi to z głowy i chcę to teraz zrobić jak najszybciej, żeby to faktycznie mieć zrobione. Tutaj jest jeden przechodzień, z którym się jeszcze mamy spotkać, ja kompletnie zapomniałam o tym i wyleciało mi to z głowy i przez to, że mi to z głowy wyleciało, to brakuje nam jeszcze 2% gry. Żeby mieć przynajmniej to, bo ja wiem, że 97%, więc chcę teraz zrobić tego ostatniego przechodnia, który nam został.
So,
To będzie krótki odcinek, w którym to zrobimy.
Here we are, man. End of the line.
Thank you very much.
A następnie, no w kolejnym odcinku już wiadomo, kończymy grę, tak? Pokazywamy na zakończenie, ale proszę bardzo. Tutaj mamy ostatniego przechodnia, który nam został jeszcze do odhacenia. No i to będzie Gracie!
Ah! There he is! You!
Me?
Yeah, you. It's him. It's the fucking guy that kidnapped me!
Lady, I think you're mistaken.
That motherfucker kidnapped me! Anthony, Sal, Tony, Mark, Benny, help me! You stay the fuck away from me, asshole! Help me!
No i się będzie trzeba rozprawić z Ancelottimi.
Stay down there.
Dobra, załatwieni. A taksówka zdążyła uciec, no ale proszę bardzo. Mamy wszystkich nieznajomych zaliconych. Mamy wszystkich tutaj randomów zaliconych. Mamy 95% gry. No i mam nadzieję, że faktycznie te trzy ostatnie misje, które nam zostały, doprowadzą do tego, że policja mi nie pozwoli zabrać samochodu. Doprowadzą do tego, że faktycznie będziemy mieć grę zaliczoną na 100%. No ja tylko oczywiście teraz na serio, na poważnie, nie będzie żadnej taksówki w pobliżu. Taksi! O, jest. Stój! Najpierw do Ammu-Nation, po kamizelkę.
Okay, where to?
Equal partners. You're gonna give a man
Partner
A następnie wracamy do Bohan.
Okay, нет проблем.
for the love of all that is holy in the world.
You!
Tylko cały odcinek, no.
We're all about conflict resolution in here, pal.
Trochę głupio wysło, bo mogłem w sumie tą grę zrobić
Have a good day, sir.
w tym poprzednim odcinku, no ale wyleciało mi wtedy totalnie z głowy, że jeszcze mamy się z nią spotkać. Więc przepraszam za to.
Where can I take you?
It's Chuck. It's the man.
I want to go to...
Najkrótszy odcinek z GTA 4, ale
Where been the great leaders?
Fun way to go.
Great, thanks.
Men. Maybe you had Cleopatra, but Egyptians live in triangles.
no już tak wysło. Bądź co bądź, teraz już na pewno mamy wszystko zrobione. Została nam już tylko fabuła. Trzy ostatnie misje. No i tym się już będziemy zajmować w kolejnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodobał. To będzie na tyle. Bywajcie.